Trzecim z drugim.
Dlaczego ja jeszcze, dlaczego ja jeszcze mam Hendersona tutaj na... Aha, na boisku treningowym mam, dobrze, bo tylko do tego się nadaje.
No do niczego wie... Jezu, Barkley, jakie on ma strzały. On do niczego innego się nie nadaje.
Henderson. Co to w ogóle jest za twór?
O. Oj, chciałem, przez chwilę chciałem powiedzieć Lewandowski, ale to już nie te czasy.
O, Estaramos. Estaramos.
No. Teraz...
I te Immobile.
Immobile.
No graj! Indebile. No.
Kurde, za mocno.
A i ten, a bo mama moją. Bo moją.
Bo moją.
Mojo jojo.
Masz ją.
Oczywiście.
O!
Sie.
Pa, pa, jak idzie, idzie, idzie Welbeck.
Proszę bardzo.
Idzie Welbeck!
Tak jest, i do niego.
I do niego, i do budy!
I do niego.
Aj, aj, aj!
I lutujesz się tirem.
Jezu! No masz ją! Lutuj Zenuś! Ojuj!
Ty kasztanie.
<laughs>
Kurde, nawet się nie dadzą kawy napić. I weź nie pij, no.
No kopnij to. A ty cwaniak. E, tak to se możesz.
Gdzie tam lecisz? Po co tam lecisz?
O Jezu!
Uuu, uuu.
Oje, ten to z tym krokiem.
Widzę, że chcesz tam em, em, e, emocji dostarczyć.
Musi być. O, o, emocji, <laughs> emocji dostarczyć i do przeciwnika gra.
O, ja też chcę. No, bo ja się poczułem zazdrosny. Bo, bo, ja, bo ja się poczułem zazdrosny, że ty możesz we mnie.
<laughs>
O, i widziałeś Welbeck?
Do luksus.
Idealnie zagrał do nikogo.
Co do nikogo, co do nikogo?
I kto to, kto to potrafi?
O, pa, jaka piła! O Jezu, no.
A, ty, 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 ty.
Trochę za blisko byłeś na podcinę.
No chciałem, ale ja chciałem, żeby Tomaszewski był ze mnie dumny i lobikiem po profesorsku grał.
A, to przepraszam.
Mm. No i to, o Jezus, ale ja teraz skręcę.
I znowu, e, ty, do siebie?
Cioch!
<laughs>
A co, tylko ty możesz?
Jeż, e, no nie fauluj, no nie fauluj, no panie, no.
Że co ja, ja faulowałem, a, a to moja wina, że taki wątły się po prostu odbił?
No, a czyja?
No, z tego miejsca można strzelać.
Kurna, oddaj tą piłę, chamie.
Ty będę, czekaj, już do ciebie idę, już do budy.
<laughs> O Jezu.
Dobrze dograł.
No jeszcze dałeś się, żeby ci się odbiła od nogi, no.
Cicho być, przestań marudzić, co okres masz.
<laughs> Masz, biegnij.
Fajnie.
Rooney. Danny Welbeck.
Biegnę, biegnę. Pa, Welbeck sam sobie poradzi. Sam, no, a ty się śmiałeś.
Nie strzelać.
Śrutuj!
Zelek! Jezu, ręka karny strzelam!
Jak się czasnę!
No ręka, ej, no nie wierzę! Przecież tam karny jak...
Welbeck to po prostu co on to zrobił? Dobra, Welbeck.
No jeszcze czerwoną zgarniesz zaraz.
To wykorzystają.
Co chyba ty?
Ale przecież...
Jaką czerwoną? Za co?
Taniec pingwina.
Tak jest.
No, widziałeś, taniec pingwina zawsze działa.
Zablokowali piłkę. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny.
No. Dobrze sędzia karnego jeszcze nie gwizdnął.
I to jeszcze w najmniejszego trafił.
Dobrze karnego nie gwizdnął.
<laughs> A co tam? Do karnego jeszcze było trzysta metrów. Pięknie się minęli wszyscy, bardzo ładnie.
Co to za w ogóle gościu, Stones?
Welbeck.
Rooney.
Kurza, stopa.
Ten to biegać nie umie.
O, żeż ty!
O, Jozumbek.
O, żeż ty!
No, no. Podawałbyś coś, a nie.
Ja, ja, ja widzę, że... No właśnie to samo chciałem powiedzieć, że on chyba tylko zna przycisk turbo.
<laughs>
Jones.
<clears throat> Tak jest.
Danny Welbeck.
Tak zwany wy... No! Wyjazd.
No i Rooney.
O, i spalony.
Dobre przejęcie w obronie.
Ajajaj.
U, szkoda.
Ciutas za ten, za szybki.
Do tego podania. Spalony.
To jest.
Jedyny, co umie stamtąd biegać.
Uff.
Reprezentacja Anglii to dyżurny faworyt, jeśli chodzi o europejskie drużyny do zdobycia trofeum najcenniejszego Mistrzostwa Świata, ale nie zawsze im się to udaje.
Jaki skokowany szybki jest. O, obu ma, ma, ma mujang.
Aubameyang?
Udało im się tylko raz w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w drużynie Alfa Ramseya.
Ojej, ojej, Rooney, szybciej troszkę.
No.
Wszyscy oczekują od nich zwycięstwa.
No co chcesz?
Nie, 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 chodzi o to, żeby tam...
No, no co chcesz? No co chcesz?
No Welbeckson! Welbeckson!
No widziałeś!
Co mówiłem ci? To, to się z niego śmiałeś, a ci mówiłem.
<laughs> Kto? A kto nie chciał nim grać?
Pięknie piłkę w bramkę.
No.
No. Kto mi tu mówił, zdejmij go. No.
Chyba, chyba ty sobie mówiłeś, patrz jak się przepchał, że on do tej pory nie wie, czego trafiło tam.
No.
Ale to przez to, że on ma tak włosy postawione, wiesz?
No. <laughs> On nie wie, gdzie mu się głowa kończy.
Tak jest.
Shinji Kagawa.
Ależ ładny
O Jezu! O Jezu, będzie druga! Nie będzie! Będzie!
Co nie będzie?
<laughs> Co nie będzie do budy!
Co nie będzie? Co tak jest? Co nie będzie?
O.
Chyba ty nie będziesz. Przecież to było tak oczywista oczywistość.
<laughs> Jeszcze od bramkarza, no nie wierzę, no.
oko w oko z bramkarzem. Nie było szans tej konfrontacji.
Strzał niecelny.
On po prostu tą nogą... On tą nogą po prostu wiąże krawaty, dlatego tak chodzi.
<laughs>
No i co, co jest tam? Immobile, inne, bo, mobile, bile.
No, oj, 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 chyba spalony.
On jest spalony?
Był, był.
Kurde smole, minimalnie, nie?
Sędziego nie ma jednak racji.
Już uciekają?
To jest. Tak po prostu to jeszcze byśmy jeden mecz zdążyli zagrać.
<laughs> Zmiany robią.
To chyba tam muszą zmienić graczy przypadek, a nie.
<laughs>
Ja mam nadzieję, że dzisiaj dostanę odpowiedź a propos tego partnerstwa.
No.
Dobrze by było.
Angielska piłka jest przecież znakomita, o wielkiej renomie,
Oho!
Uh.
A kuku!
wielkiej tradycji, ale na wielkich imprezach, na mistrzostwach
No nie w zawodnika!
O, ty, ty kuśka!
świata właściwie rozchodzą, tylko zdobyli jeden tytuł.
Ty kuśko, ty!
Może to wynika z faktu, że do klubów ściągają
Pięknie!
światowych gwiazd jest
Oj, za szybko.
O!
piłkarzy.
Sorry. Co się tam przytulacie? Masz tu. Głowa. Idzie, idzie Welbeck!
Idzie, idzie Rooney!
E no.
O.
Chciałem ci jeszcze podać, no.
Tak myślałem, że taniznę chcesz zrobić.
Dobra sytuacja.
<laughs> Jak go przyblokował.
Nic tych rzeczy do budy.
O Jezu, do bu. Długa! Idzie!
Długa? Okej. O! O!
No zgarnij tą piłkę, chamie jeden!
O! Gdzie jest Xabi Alonso? Gdzie jest Xabi? Gdzie jest Xabi Alonso?
<laughs>
O Jezusku! Jakby to tam przeszło!
Welbeck.
Sia! Patrz jak tu Welbeck miesza, o!
Ciach, pach i się wywrócił o piłkę.
Gündogan.
Biegnij! Dobra, gwiznął.
Tak spalony!
Gwiznął faul.
A nie, to faul, tak?
Ta, faul był wcześniej. O, zdrowie, będzie! A czemu tu na tym skrzydle nikogo nie ma? Zbiegnij tam nim.
Bo ja się, bo ja kichałem.
<laughs> Bo kichałem. <laughs> I zagrał tam, gdzie on stał, no nie wierzę.
<laughs>
<laughs> Zrąbany, spalony, nie ma, kurde.
Zapowiada się ta akcja.
No kurde.
Co ty?
Chciałeś być.
Zawodowa obrona, no.
No.
Nie przejdzie.
Tak jest, w nogach śpisz.
Tam jest na zasadzie Welbeck, wiadomo, nie?
No.
Welbeckson.
O, pana niego! Mocno! Nie wiem, gdzie grasz, ale dobra.
Co nie wiesz, gdzie grasz? Środek
<laughs> Coś ty zrobił! Śrutirem, kurna, w kosmos!
Co to był za kartofel? No Barkley! Mówiłem ci, ściągnij Barkleya! Przecież to był taki kartofel, że ja większego nie widziałem. Od czasów Rosiaka.
<laughs> Ej, e, e, e! Nie obrażaj króla drewna. <laughs>
Przynajmniej, przynajmniej jego wiek łatwo rozpoznać, bo po słojach.
No.
Ojejku, jejku, czekaj, to się w końcu kawy napiję. O ile sobie do niej nasmarkam, bo to mnie...
<laughs> Cicho. Teraz, teraz będzie pozycja. O, dobra. Teraz jest zmiana. Będziesz zadowolony.
Barkley, co to?
<laughs> Kurna. Na trzy zero już na do widzenia było.
Nie. Ale dziś to mi kawa kiśnie. No. A co?
Sterling zszedł.
Stary. O Jezu. Świecie!
<laughs>
Ja pinkole, ale mam normalnie...
Tego, <laughs> tego to się nie spodziewałem. No nie wierzę.
No i to, to jest Welbeckson. Mówiłem ci, że jest dobry.
<laughs> Ty weź mi go zmień, ja ci to przypomnę.
To się śmiałeś.
No pano, nie no, objechał go jak małe dziecko.
Mówiłem ci go, we, weź pójść, to nie, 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 on jest głupi i w ogóle, i w ogóle, i, i nieładny, i tak mówiłeś.
O Jezu!
A tu proszę, Welbeckson już dwie bramy.
No. A mogła być trzecia. Czemu się zatrzymały?
Dobra, jak chcesz, to sobie... No bo myślałem, że tam biegniesz, no to sobie biegnij, no.
No sobie pobiegnę.
No.
No nie.
Mogłeś, mo, mogłeś strzelać.
No nie. <laughs> Z takiego kąta to raczej ciężko.
<laughs> Oj tam, oj tam.
<laughs>
No.
No. To tam ma.
Ha! Go Wilshere zrobił.
Eee! Co mi murzyna kosisz?
Ale się tam, kurde.
Rasista jeden.
Tak jest, powiedz mu. No patrz, patrz tu Wilshere co zrobił.
No patrz!
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Kurna, zablokował!
Patrz, patrz na Wilshera, a tak się śmiałeś z niego też, że drewniany, że coś. Patrz. No, no.
<laughs> No dziękuję, dziękuję, no.
A tak się śmiałeś z Wilshera, że drewniany.
<laughs> No objechał, no no, nic tylko strzelać, no. Trzeba było przyjąć na klatę i wejść z nią do bramki chociaż.
Albo się położyć na nim.
<laughs> Albo tak jak za mało lata, piłkę na linii ustawić i z główki.
Eee, tak jest.
<laughs> No nie wierzę, jest! <laughs> No nie, i Welbeck trzecia, no nie wierzę!
Welbeck, hat-trikulec, a mówiłem, puśćcie, puśćcie, nie, to się broniłeś kopytami.
No, no nie wierzę, no. No, ale jeszcze jakiego jumpa zrobił w ogóle. Na głowie wylądował, ale co tam.
Człowieku, to było obojętne, pra, prawa, prawa, lewa, głowa, człowieku, ta, ta, to nie, FIFA tak odwzorowała Welbecka, że to jest masakra.
O, już wyszli z gry, no. Przecież oni nawet nie grają, no zobacz, pięć. Ej, ale oni nawet nic nie zagrali, no.
No nic, w sumie nic.
Trzy strzały, jeden celny.
I to chyba nasz. <laughs>
<laughs> No dawać chamy, kurna. Bo się pad grzeje.
Boją się.
Pie, ale no nie wierzę, pięć zero, no.
Tak jest, ka... No co, co myślałeś, ty z Filipem grasz?
No,
Królem szczęścia.
<laughs> ja tu tylko asystuję.
O, już widzę. Tam Trikulson poszedł.
Ajajaj. Co za przyjęcie Wilshera. <laughs>
Tak, myślałem, że... O, chciałem się.
Ty, ty, ty zostaw nam bramkarza, co?
Pięknie podskoczył na plecy. On chciał popatatajać mu na plecach.
Za szybko.
Chyba za wcześnie, co?
Za szybko.
No.
Nie ma mnie?
Da, dajesz babunie.
O, e, e, e.
Ty geju!
Masiu.
Daj spokój, ale powinno być im fuj.
Nie mogę! Biegnij tam!
Ale ich poprzepychał.
No ty chyba, chyba ty, że ja tam dobiegnę.
No mocno, co? No jak nie, mnie byłeś Welbeckiem?
To jest niesamowite.
<laughs> O,
Oj, ktoś tu się chyba zdenerwował.
no, przesada jest mój. No, no o, z tym moja.
O!
Ach, doskonale to przeczytał.
Śrutiren!
Jakie śrutiren! Asystent!
Śrutiren!
Ale piłka...
Śrutiren!
Dobrze, z prawej strony pokazuje się partner z drużyny.
Tak jest, Śrutiren!
No nie, no kurna, technicznie!
Ja ci muszę, ja ci muszę wszystko mówić.
No c...
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać.
O! Wyjdziesz!
Ale są szybki.
No nie, no!
Ale są szybki.
Ale pograne!
Dobra, no.
Jedna wpadła przypadkowa.
Przynajmniej nie...
Ale że on się w ogóle nie rzucił, on wybiegł do tego i idzie.
To będzie przynajmniej. Nic. Ale to ten City jest, to co ty się dziwisz?
O.
I tak cud, że on w ogóle zdążył zareagować.
<laughs> Jeszcze nie trafiłeś!
Kurde!
Ale ty lama jesteś w tą grę!
To straszna. Co znowu?
No sfaulowałem. Bo się zdrzaźniłem.
A kurde, Welbeck miałby cztery bramki.
Będzie miał! A to Sturridge. E, no karny!
Karny, co? No panie sędzio!
Nie no. Pa, e, no jeszcze od bramki, no nie wierzę.
Jeszcze piłka, tak? No ja cię błagam.
<laughs>
Strzelaj! To jest Welbeck! Strzelaj! On trafi! No, strzelaj!
Kurna, już chciałem uderzać! Sorry!
<laughs> Dobrze, dobrze.
Co oni się tam przytulają? Dawaj! Aj, spalony!
O, spalony.
No to Wilshere.
Spalony, tak czy siak, no.
Spokojna interwencja bramki.
No, to drewno.
Ależ anemiczny był ten strzał.
No pięknie, dobrze, że tej nogi nie urwał.
Dobra, wyjdziesz.
Czy on powiedział świnki Kagawa?
<laughs> Nie, on jest Shinji. E, no biegnij, co się zatrzymujesz?
No ale to ja myślałem, że on będzie biegał, to, to nie, to już nie biegnę.
E, no co jest? O, co się stało?
<laughs> Nie mam pojęcia.
<laughs> I czemu on gwiznął?
Ja nie wiem, ten sędzia jest jakiś chyba na haju.
Ej, co ty mu... Ej, co oni mu dali w ogóle?
Ej, co jest?
E, no luksus, no.
Pięknie!
Trzeba trochę dramaturgii zrobić, no. <laughs>
A to, no nie, to, był, to było trochę bo, bo więcej dramatu, bo ten strzał to był dramat. Przecież to nawet w bramkę nie szło. Nigdy. Od początku istnienia tego strzału nawet to bramkę nie szło.
Ojeju.
Nie tu!
Nie tu.
Ty melepeto! No, no, no pięknie straciłem. <laughs> Kurde.
<laughs> No, no, no pięknie straciłeś. To ci się udało.
<laughs>
E, relaks, jeszcze trzy. Nie mają czasu.
Czekaj, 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 patrz teraz.
Welbeck? <laughs> E, no, no patrz teraz, to padaj, a nie.
Patrz teraz, patrz teraz.
No.
Czekaj, nie, Welbeck musi mieć cztery bramki w tym meczu. Na Welbecka, panowie, na Welbecka.
Wszystko na Welbecka. <laughs>
<laughs> O,
Hopsa sa.
chciałeś być.
O kurna, ten zamiast... No nie.
Teraz, kiedy Welbeck miał strzelać.
Ja tu Welbeckiem na dystansie jestem. Oj, na spalonym.
Na pewno?
Lekki spalony, ale teraz nie! Ojej, no za delikatnie.
Bo to jest, to jest Sturridge.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Ty teraz już masz Welbecka.
No to dwa murzyny, ty, mi każesz pomiędzy dwoma murzynami wybierać, no. To daj Deverowi.
Nie, bo on by zrobił z nimi co innego.
<laughs> O, i gwiazda nasza.
Tak jest. Jak to nie będzie man of the match, to ja nie wiem.
Czekaj, zobaczymy, bo tu powtórek nie ma co oglądać, tyle naszczelali.
Nie no, człowieku, to będzie trwało dłużej niż mecz.
Raz, dwa, trzy... Ej, dwie tylko.
Na, pe na pewno, na pewno na trzy.
Sze sześć to... Trzy to mieliśmy wcześniej, teraz sześć punktów.
No jest sześć, jest. Czekaj. Oceny. Danny Welbeck dziewięć przecinek siedem.
No.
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 Gwiazda, gwiazda spotkania, man of the match.
No kapita.
A, a mówiłem.
A Joe Hart siedem i...
Śmiałeś.
A nie, no chciałem powiedzieć najgorszy był, ale nie był najgorszy. Nasi, nasi obrońcy byli najgorsi. Nie, to ten Delf. Idź ty, dobra. Pograne, dzięki.
No, no, dzięki.